Siemaneczko, chciałem wam dzisiaj pokazać mały poradniczek na Alunira Mount. Lecimy do jaskini farmić moby w tych okolicach. Musimy wyfarmić dziesięć Cracking Shardów, które przyzwą Alunirę. Nie jest to takie proste, jest to dość czasochłonne zadanie. Sam nie farmiłem, ale znajomy wyfarmił to w cały dzień. Farmiąc. Dosłownie z osiem godzin. Tak miał szczęście. Tak więc jest to lekko czasochłonne. Ale jest to do zdobycia. Także lecimy do jaskini, w której się to wszystko farmi. Wejście do jaskini znajduje się w tym miejscu. Wygląda ono tak. Jest tu dużo nerubianów, które się farmi, o tak jak tu widzicie. Gdy masz już dziesięć shardów, to oczywiście lecisz po swojego mauncika. Pokażę wam szybki skrócik ze streamku. Jak kolega wyfarmił, lecieliśmy po niego.
W ogóle nie lecą te kryształki.
No one mają bardzo niską szansę dropu, nie?
No ale jak mu jeden brakuje?
Pół procenta.
Ty tak dużo wyfarmiłeś.
Pół procenta.
To zobacz ile Invisible'ów już byś miał.
A ile Arthasów bym musiał zabić tak?
Myślałem, że nie masz... O, poleciał.
O, poleciał!
O jest.
Jest?
To nie wchodzimy, to nie wchodzimy, to nie wchodzimy.
To nie wchodzimy, nie wchodzimy. Dobra.
O, dobra, robi się.
Jest, jest. Uderzyłem. Czekaj, czy mount poleci, nie? Ale jaja. A ktoś tu na, na ten, na trzeciego, nie? Jasiu biedny nafarmił.
A ja mam nadzieję, że Mik, że Mik poleci, nie? Na pewno.
Storm Vessel poleciał.
No, poleciał.
Nie poleciało mi.
Ja nie mam.
Poleciał ci mount. No i jeszcze mała informacja na sam koniec. Dla człowieka, który to przyzywa, to jest większa szansa na dropa, a dla całej reszty pozostałych ludzi w party jest jakaś mikro szansa, że poleci ten mauncik.